Sikorski atakuje prezydenta Nawrockiego. Zobacz ostrą reakcję Rymanowskiego i Fogla.
Co w raportach zagranicznych dyplomatów jest napisane, czy zostało stwierdzone po tej wymianie zdań między polskim prezydentem a polskim ministrem spraw zagranicznych? Czy my jesteśmy poważnym państwem?
Powiem szczerze, że aż się boję domyślać, co tam może być w tych depeszach, które idą do centra. Bardzo udana wizyta pana prezydenta Nawrockiego w Stanach Zjednoczonych wtrąciła ministra spraw zagranicznych Polski w jakiś bardzo niepokojący stan. Naprawdę, człowiek, który wydawało się, no, powinien zachować się w sposób poważny, zaśmieca swoje media społecznościowe, robiąc sobie zdjęcia jak turysta pierwszy raz będący w Waszyngtonie pod każdym bardziej rozpoznawalnym szyldem czy budynkiem. Sprowokował wręcz do reakcji pana prezydenta, no, który starał się jakoś to tonować. To jest...
A może problem zaczął się najpierw ze strony pana prezydenta, że nie wzięto do delegacji wiceszefa MSZ-u?
Ja myślę, że problem zaczął się zupełnie gdzie indziej. Problem zaczął się w momencie rozstrzygnięcia prawyborów w Platformie Obywatelskiej. Pan minister Sikorski po raz kolejny nie dostał szansy na zaspokojenie swoich ogromnych ambicji i dzisiaj niestety obawiam się, że właśnie tego widzimy skutki, ale to ośmiesza polskie państwo. I ja muszę powiedzieć, że już wielokrotnie w ciągu dwóch, trzech ostatnich dni spotykałem się z takimi opiniami, z pytaniami, co się z tym człowiekiem dzieje. No, nagrywa filmik pod Białym Domem. No tak, spotkał się tam z jednym ze swoich dawnych znajomych, który dzisiaj pełni funkcję w administracji prezydenta Trumpa. No, przecież jak Amerykanie na to patrzą i poleciał na trawnik nagrywać filmik, a widzicie, pisowcy, ale wam udowodniłem. No przecież ludzie poważni się tak nie zachowują.
Dobrze, Zgadzasz się z posłem Foglem? Daj znać w komentarzu.